Siema, to abes, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale i dziś przetestujemy sobie kolejne petardy, tym razem petardy Korsarz od Hestii. Petardy, myślę, że znane w większości, korsarzyki dość legendarne, proszę bardzo. Hestia Importer równie, równie znany. No co, to są dokładnie korsarze z dwa tysiące siedemnastego roku, także nie są aż tak stare, jak można by było sobie pomyśleć. Tym bardziej, że mają C E, a mimo to są na y, draskę bez, bez problemu. Y, także co? Tak wyglądają korsarzyki, grafika dość popularna, importer Hestia. Z jakiejś okazji w miejscu na draskę tej draski nie ma przyklejonej, ale no, no cóż. Takie petardy zakupiłem, szczerze mówiąc, osobiście w markecie w okresie sylwestrowym. Kosztowały one mnie sześć złotych, ale widziałem, że da się je wyrwać chyba za piątkę nawet ciągle, także nie, nie jest to źle, więc nie jest to jakiś pewnie wybitny zabytek, skoro da się go jeszcze jakoś dostać bez problemu. Także no, no co, przetestujemy sobie je. Zapraszam Was jeszcze do wbijania na mój Instagram oraz TikTok. Linki znajdziecie w opisie. W opisie znajdziecie również link do sklepu Fajerwerki Shop, w którym z kodem PYROGANG yy, zrobicie sobie zakupy z piętnastoprocentową zniżką. Także z kodzika warto korzystać. Także lecimy z yy, informacjami. Kod produktu to K zero dwieście cztery, jeden zestaw petard, klasa F dwa, gramatura trzydzieści gram, petarda, tak, dobra, nie ma tu już nic, F dwa, N E C dwa i pół grama, dwanaście sztuk w paczce, czyli za sześć złotych, pięć sześć złotych, dwanaście sztuk, nie jest to zła cena, tym bardziej, że gramatura, no, dość fajna, ale no, coś tutaj, coś tutaj nie wygląda dobrze, bo jednak dwa i pół grama F dwa na draskę, no zobaczymy, zobaczymy. Tak wygląda jedna petardka. Lublin, Polska, Hestia, klasa druga, dwa i pół grama. Także no co, przetestujemy sobie ten dwa i pół grama. Ja z nich już strzelałem, mieliście shortsa na kanale z tą petardą. No i jak sami powiedzieliście, no o nie brzmi to jak dwa gramy, szczerze mówiąc. Ja również się z tym zgadzam. Korpusik, proszę bardzo, dość, dość cienki. Odrzucamy.
Nie są one słabe, ale no nie są one na tyle mocne, żeby powiedzieć, że to jest dwa i pół grama. To na pewno tyle nie jest. A jeśli jest, to z wliczeniem draski, tej siarki, bo to nie uderza jak dwa, dwa i pół grama. Przed chwilą testowałem petardy półgramowe, które waliły praktycznie dokładnie tak samo jak to, a były półgramowe, a nie dwa i pół gramowe. No, jest to dość, dość różnica. dwa i pół grama, a pół. Także no, to nie powinno walić tak samo, a wali bardzo podobnie. Nie jestem pewien, czy dokładnie tak samo, ale no na pierwszy rzut ucha <laughs> nie słychać różnicy. Także no cóż. Odpalamy. Draska fajnie się pali. Jak to draska, zapach charakterystyczny. No i też bardzo długi zapłon. I ta była lepsza. Ta, uhu. Zaciągnąłem się tym jakże wspaniałym zapachem siarkowym. No coś, coś wybitnego. <laughs> Ta była lepsza. Wydaje mi się, że była lepsza. Odpalimy jeszcze jedną. Zobaczymy, może są nieco niestabilne. No i bardzo fajnie, że te petardy draskowe jednak bardzo długi zapłon mają. No i ta była znowu słabsza moim zdaniem. Nie wiem, czy na kamerze to dobrze słychać, ale te, uff, te petardy nie były sobie równe. Biorę jeszcze jedną. Zobaczymy, co pokaże test na garnku. Klasyczny test, myślę, że, że znany i lubiany. Także stawiamy sobie petardę, kładziemy garnek, odpalamy petardę, przybijamy garnek. No i nie poleciała wybitnie. W momencie, gdy to jest bardzo leciutki garnek i petarda, która rzeczywiście by miała dobre dwa i pół grama, nawet niedobre, słabe dwa i pół grama mieszaniny, no to ona ten garnek powinna wynieść w kosmos, a tutaj jest inaczej. Także no, sami możecie powiedzieć, że no to nie jest moc dwa i pół gram, no nie ma co się oszukiwać. Odpalamy jeszcze na luzie i sobie pewnie sobie podsumujemy te petardki, bo nie ma co przedłużać.
No strzelają tak co druga. <laughs> Jedna spoko, no jedna tak okej, druga naprawdę, naprawdę fajnie, ale co jak co, nie strzelają jak petardy dwu i pół gramowe, nie strzelają jak petardy dwugramowe, nie strzelają jak petardy jednogramowe. Jest to takie, myślę, że zero sześć, zero pięć, taka półgramowa petarda, czasem uderzy trochę lepiej, ale na pewno nie jak dwa i pół grama. Także co? Za piątkę, jak wyrwiecie, czy sześć złotych, myślę, że nie ma co robić zapasów, nie wiadomo jakich tych petard. Można sobie kupić jako taki zabytek, postawić sobie na półeczkę do, do kolekcji, jak wiele ludzi to robi, ale żeby, żeby kupować te petardy dla mocy, no niekoniecznie. Jedynym plusem takim naprawdę, jak za taki moc tych petard, no to jest to, że jest spoko cena, bo za piątkę y, możecie kupić no dwanaście sztuk petard, takich półgramówek, ok, no to wychodzi cenowo y, chyba lepiej, no lepiej niż jakieś J C zero pięć czy coś w tym stylu, co nie zmienia faktu, że no to petarda wybitna nie jest, yy, ale można sobie trochę powspominać przez siarkę, yy, no przez po prostu siareczkę. No co, jeśli mam oceniać jako petardy dwu i pół gramowe, to dostaną jakieś trzy. Jeśli mam oceniać ogólnie jako petardy za tę cenę, to myślę, że szóstkę można im dać. Nie są tragiczne. Yy, osobiście nie oczekiwałem po nich dużo, także nie jestem bardzo oburzony przez to, że no producent coś tam z tą gramaturą poleciał srogo. Także no pięć sześć mogę im dać. Są to petardy przeciętne, za spoko cenę. Myślę, że coraz ciężej w aktualnych czasach będzie zdobyć coś, co się wyróżnia. Mimo wszystko ciągle się zdarzają takie petardy i na całe szczęście, ale jest coraz więcej produktów, które po prostu no, są poprawne. O niedługo myślę, że jakiś czas i na kanale będą recenzje i każda, każda petarda dostanie ocenę pięć. Bo, <laughs> bo no wszystkie petardy są poprawne po prostu. Nie ma tu, nie ma tu czego czegoś. Jest to ok petarda, tyle. Tyle. Nie będę o nich tu już więcej mówił. Zapraszam Was do napisania swojej opinii w komentarzu. No i co? Wpadajcie na Instagrama, TikToka oraz do sklepu. A ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.